Dima, już w sobotę finał Młodzieżowego Pucharu Polski. Jak przebiegają przygotowania do tego wydarzenia?
No, <laughs> przygotowania przebiegają bardzo intensywnie, ponieważ mamy tak napięty grafik meczy drugiej ligi, że praktycznie na treningach my zajmujemy się tylko taką, można powiedzieć, taktyką. Plus mamy niestety, bierzemy przykład też z pierwszego zespołu, mamy dużo chorych, dużo kontuzji, aczkolwiek pracujemy, staramy się przygotować się, żeby na finale byliśmy wszyscy gotowi na maksimum.
Jaka atmosfera panuje w drużynie, bojowe nastroje, jak to wygląda, czy jest stres, jak ty to oceniasz?
To znaczy bojowe nastroje na pewno, bo wiem, że wszyscy chcą grać, nawet ci chłopaki, którzy nie będą grali przez to, że mają kontuzje, które są do na przykład mocnego naprawienia, no to każdy chce grać, także jeśli chodzi o nastrój, jest bardzo mocny. Jeśli chodzi o tremę, no powiem tak, że trema musi być, tylko że jest różnica w tremie, gdzie boi się kogoś strasznie, ale trema przed meczem, bo jak nie masz tremy, to już możesz kończyć zawód. Zawsze trema musi być przed meczem, ale wychodzę na parkiet, jest pierwszy podrzut piłki i trema ucieka, zostaje tylko walka.
Presja musi zniknąć. Pierwszy rywal nasz WKK Wrocław, co to za drużyna? Czy zeskautowaliście już ich? Jak to wygląda?
To znaczy my już z nimi graliśmy, także znamy ten zespół, bardzo mocny zespół. Zresztą finał Pucharu Polski, no to wiadomo, Młodzieżowego Pucharu Polski to już są najlepsze drużyny. Także oczywiście będziemy skautować i skautujemy, no po prostu znamy, chłopaki też się znają. Także tutaj będzie, myślę, że decydować przede wszystkim nastrój na mecz, nieustępliwość, oczywiście wykonywanie zadań i założeń, co nakreślimy przed meczem. No i walka z całym sercem i, tak jak mówię, nieustępliwość, bo to jest pucharowy system, czyli ten, co przegrywa, odpada. Wiem, że chłopaki na pewno dadzą z siebie wszystko, nawet ci, co nie trenują, dzwonią do mnie, mówią, że trener, ja jestem gotowy, przychodzę, odwrotnie nawet nie dopuszczam do treningu, żeby po prostu na ten weekend byli gotowi.
Dima, gdy tak obserwowałem dzisiejszy trening, było ostro, mocno, dużo tej taktyki dla zawodników, trzeba było im wytłumaczyć?
Znaczy powiem ci tak, to nie, że to ostro było dlatego, żeby chodzi o detale, o niuanse, o detale, to jest najważniejsza rzecz, szczegóły. Czyli jak nie będzie, wszystkie zagrywki tracą sens, jak nie robimy szczegółów, znaczy nie wykonujemy doskonale szczegóły. Jak wykonujemy szczegóły, nie ma złych zagrywek, jest złe wykonanie. Dlatego tyle wagi cały czas staram się udzielać i udzielam właśnie tym szczegółom, które powinny być, no a reszta to już w rękach chłopaków.
Co, życzę realizacji tych szczegółów, żeby to wszystko się dobrze ułożyło, żeby zawodnicy wykonali te twoje i Adama plany i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, tutaj mogę podziękować, także żeby wykonywali te szczegóły, naprawdę no, dużo tracimy na to czas, znaczy tracimy, może nie tracimy, dużo poświęcamy na to czasu i dzięki za to myślę, że chłopaki się odwdzięczą nam tą całą pracą, nam i trenerom Ostrowowi i całemu, także tutaj naprawdę pamiętając pierwsze te ćwierćfinały, tak jak za nami kibicowali, wiem, że też duża grupa rodziców wybiera się na mecz, także no, będziemy walczyć.
Tego życzę, dziękuję bardzo.
Również dziękuję bardzo.
Alek, w sobotę pojedynek z WKK Wrocław. Jaka atmosfera panuje w drużynie? Emocje, jak stres, jak to oceniasz?
No na pewno duże emocje. Stres, wydaje mi się, że nie do końca, już dużo, dużo graliśmy meczy w tym sezonie, także wydaje mi się, że jesteśmy odporni na stres. Cieszymy się przede wszystkim, że udało nam się dotrzeć tam, gdzie jesteśmy i będziemy walczyć.
Jak przebiegają przygotowania do tego turnieju finałowego? Dzisiaj byłem na treningu, widziałem, że trener dużo, dużo czasu poświęca na te szczegóły, elementy, żeby to wszystko doskonale dopracować.
Tak, u coacha Dimy i coacha Adama właśnie trzeba się skupić na tych fundamentach, na tych szczegółach, tak jak powiedziałeś, żeby wszystko krok po kroku szło w dobrym kierunku. Wydaje mi się, że przygotowujemy się dobrze, intensywnie, także będziemy świetnie przygotowani na pewno na te dwa mecze.
A co wiecie o drużynie z Wrocławia? Trener wspominał, że graliście z nimi, gdzieś tam widzieliście, znacie się, jak oni grają. Co możesz powiedzieć o ich grze?
Tak, graliśmy w drugiej lidze z nimi. Na pewno mają paru wyróżniających graczy, którzy trenują w pierwszej lidze. Grają na pewno szybki basket, dużo wjazdów, rozrzutek. Także musimy grać po prostu swój basket i tak jak pokazaliśmy już to w pucharze czy w wcześniejszych meczach, jak będziemy grać swoje, to jestem spokojny i na pewno damy radę i poradzimy sobie.
No właśnie, a co według Ciebie może być kluczowe w tym sobotnim pojedynku? Bo to, no wiadomo, system pucharowy, kto przegrywa, ten odpada, nie wchodzi do finału. Co będzie według Ciebie kluczowe?
Myślę, że głowa przede wszystkim. Już pokazaliśmy w tym sezonie, że umiem grać w kosza.
Nie pękacie.
Nie pękacie, tak jest. Także głowa będzie najważniejsza, żeby właśnie stres nas nie zjadł. Jak będziemy grać swoje, to jestem spokojny, naprawdę. Już pokazaliśmy w tym sezonie, że gramy świetny basket przed swoją publicznością, także jedziemy do Sosnowca, żeby wygrać te mecze.
Alek, tego życzę i dziękuję Ci bardzo.
Super, dzięki.
W sobotę pojedynek z WKK Wrocław. Jaka atmosfera w drużynie panuje? Jest skupienie? Jak to Ty to odbierasz?
Jest pełne skupienie, jesteśmy głodni gry, jedziemy do Sosnowca powalczyć o najwyższe cele i marzymy o tym, żeby zdobyć medale.
Obserwowałem dzisiejszy trening, dużo tych szczegółów, takich dbałość o detale, to jest bardzo ważne, żeby odnieść sukces. Jak Ci się ten moment sezonu podoba?
No jest on niezwykle wyczerpujący, ale bardzo lubię tą determinację, która jest na treningach i tą walkę.
Z jakimi nadziejami wybieracie się do tego Sosnowca?
No z najwyższymi. Mam nadzieję na najwyższe miejsce, a kto nie wierzy, że zdobędziemy medal, to niech nie jedzie w ogóle, niech się do autobusu.
Wy w tym sezonie nieraz pokazaliście, że potraficie walczyć, nie pękacie w takich trudnych momentach. Czujecie się mocniej psychicznie?
Myślę, że tak, to jest najważniejsze. Psychika.
Nikodem, bardzo Ci dziękuję i życzę powodzenia i w sobotę, i mam nadzieję, że w niedzielę we finale.
Dziękuję bardzo.
Nikodem, jak wiemy, Ty niestety nie wystąpisz w turnieju finałowym. Obserwujesz to wszystko z boku. Jak według Ciebie przebiegają przygotowania do tego turnieju finałowego?
No tak, niestety nie wystąpię tutaj w tych meczach, a w najważniejszej części sezonu niestety wypadłem, ale tutaj, tak jak dzisiaj, tak jak na przestrzeni ostatnich dni jestem tutaj na treningach, coś tam widzę, co chłopaki robią, także wiem, że ciężko się przygotowują, ciężko pracują i bardzo mocno wierzę w to, że po prostu dadzą radę i ja jestem przekonany, że na pewno zostałem serducho na parkiecie i że będzie tylko, tylko dobrze.
Co będzie kluczowe według Ciebie w tym pierwszym spotkaniu? Ale trener Dima wspominał, że ta psychika, ten mental może być decydujący, a wy nieraz pokazaliście, że jesteście silni w tym sezonie. To będzie kluczowe?
Na pewno tutaj dużo zależy od tego, co ktoś sobie założy przed meczem, to o czym będziemy myśleć jako drużyna. Wiem też i będę to mówił chłopakom i w sumie już o tym rozmawialiśmy, że kiedy pokonaliśmy Poznań i następnie później Śląsk Wrocław, byliśmy blisko pokonania, też Trefla Sopot, jakby te mecze były bardzo takie bliskie, wynik był cały czas blisko, także nie było odskoku i wiemy, że możemy z każdym rywalizować i nikt nie jest dla nas po prostu wielki, tak naprawdę mówiąc dość przysłowiowo. Jakby wiemy, że z każdym możemy się bić i tak będzie po prostu.
Mam nadzieję, że tak będzie. Jest ci przykro, że nie zagrasz? Jakie to emocje w tobie gdzieś tam siedzą?
No z pewnością było mi przykro, to też takie trochę załamanie, ale to jest już mój drugi raz taka kontuzja. No i wiem, że muszę być w tym silny po prostu i robić swoje. To jest jakaś tam część tego, co robimy i niestety przypadło na mnie. No, ja muszę robić swoje i jak najszybciej wrócić się, wykurować i będzie dobrze.
Nikodem, na pewno tak będzie. Wrócisz silniejszy. Damian Kulik jest doskonałym przykładem, że można po każdej kontuzji wrócić i być jeszcze sprawniejszym, lepszym. Tego ci życzę i chłopakom życzę powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję również.